Aniu, ciepło ci już jest po tym winku, który wypiliśmy?
Tak, lepiej.
Lepiej się czujesz, nie?
Tak.
Spanko to chyba przeszło dzisiaj trochę, co?
Proszę?
Spanko przeszło, bo widzę, że nie ziewasz.
Mhm. Tylko głód, głód zastąpił teraz y, ten sen.
Czyli wróć... Yy, no tak, teraz musimy pomyśleć o kawce przede wszystkim w pierwszym momencie. A po kawce będzie...
Jedzonko.
Będzie obiadek, nie?
Tak, tak. Coś dobrego.
Mhm.
I do domu i ja chcę spać. Ale tu ładnie.
Pięknie jest, no piękny widok. Trafiliśmy na ładną pogodę, słonecznie. To zobacz, że mniej nawet wieje teraz, nie?
No. Ładnie. Jesteśmy na moście Wacława, jakby się ktoś pytał.
Wacława?
Tak.
Most Wacława. To jest moja przewodniczka, stwierdziła, że jesteśmy na moście Wacława. Bo ja tutaj to ja nic nie wiem, jestem gdzieś, a jestem taki głąb, że nie wiem, gdzie tu mnie prowadzą w ogóle. Gdyby nie to na...
Miałeś kontakt ze świętym Nepomucenem.
Aha! No też prawda.
Życzenie sobie tam yy, yy, zażyczyłeś i
No, no myślę, że się spełni. Ale czy to życzenie się spełni jeszcze w tym roku?
jak się bardzo chce, to się spełnia.
Aha.
Trzeba tylko chcieć.
Trzeba bardzo chcieć, tak? Czyli trzeba być optymistą, dążyć do celu i być bardzo konsekwentny w tym yy, realizacji celu, tak?
Tak. Tak.
To jest też moja domena.
No chodź święty.
Widzę, że się rozumiemy tutaj.
Chodź święty.